Doszłam do tego, do czego teraz doszłam. Pomimo, że wiem, że ludzie w moim wieku mają też o wiele więcej, ale też wiem, że ludzie w moim wieku mają też o wiele mniej. I ja nie zamierzam się do nikogo porównywać. Ani do tych, którzy są wyżej, ani do tych, którzy są niżej. Do tych, którzy są wyżej, mogę im gratulować i trzymać kciuki, a do tych, którzy są niżej, będę im kibicowała, żeby pieli się dalej do góry. Tak jest moje podejście do życia. I słuchajcie, bardzo ważna jest w życiu samoakceptacja. Bardzo ważne jest podejście pozytywne do życia. Bardzo ważne jest, bardzo, bardzo ważna jest wiara w siebie. Eee, I naprawdę smutne byłoby to, gdyby ludzie w waszym wieku mm, nie mieli samoakceptacji. Bo to wy jesteście teraz e, tak naprawdę w najlepszym wieku do tego, żeby robić wszystko, żeby dochodzić do swoich marzeń, żeby dochodzić na sam koniuszek góry y, lodowej. I naprawdę w was młodych jest teraz nadzieja. I tak jak ukształtujesz teraz siebie i swoje podejście do siebie, do życia, do otoczenia, do świata, do różnych tematów, tak będziesz potem ten wóz ze sobą ciągnął przez całe życie. Dlatego warto mieć w sobie samoakceptację. Pozdrawiam Was.